We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Hej wszystkim, witam Was w kolejnym vlogmasie i jest to dzisiaj vlogmas numer 9. Jest sobota, poranek. Nie poranek, jest 11:40, ale wstałam o 10, zjadłam śniadanie, musiałam jeszcze jedną rzecz ogarnąć. Mam tutaj świąteczną herbatkę w takim słodkim kubeczku. Kubeczek mam z Tigera, ale przejdziemy sobie do otwierania kalendarzy i zacznę od, ojej, herbatek. Dziewiątka tutaj. I dzisiaj mamy Super Star Anise, ale mamy Organic Black Tea with Ginger Cloves and Star Anise. A w Only Bio z wedlem. Dzisiaj mamy numerek 9. Tutaj mamy dziewiątkę. Coś dużego. O, ja wiem, co to jest. Jest, uwielbiam WW. Na pewno szybko zniknie. Takie WW, jak była taka historia z WW, zawsze w podstawówce dostawałam na podwieczorek WW. Serio, codziennie dostawałam WW i jakby tak mi się to kojarzy właśnie z podstawówką, bo za każdym razem zawsze jadłam to po obiedzie, na podwieczorek, po już wielu godzinach zajęć i to po prostu było takim zbawieniem. Dzisiaj spędzimy sobie razem cały dzień. W ogóle możecie powiedzieć, czy macie jakiś swój ulubiony zapach na zimę, że macie jakby co roku ten jeden ulubiony zapach z jakiejś firmy. Ja na przykład mam i chciałabym Wam pokazać. Zawsze co roku od paru lat niezmiennie wyjmuję na grudzień ten zapach. To jest Vanilla Bean Noel z Bath & Body Works. I tak lubię ten zapach, serio. Co roku po prostu dostaję go na święta, albo ktoś mi kupuje, albo ja sobie go kupuję. Tutaj mam krem do rąk i mgiełkę. Tutaj się nawet pali świeczka. Właśnie ta Vanilla Bean Noel. Właśnie jestem ciekawa, czy wy też macie taki zapach, czy tylko ja na przykład. Nie wiem, czy ja jestem jakaś taka <laughs> dziwna, czy właśnie wy też wszyscy macie swój taki ukochany zapach na zimę. Mój jest ten, on jest taki otulający, waniliowy, ale taki jest świąteczny, świąteczna taka wanilia. On mi się nigdy nie nudzi, naprawdę nigdy. On jest dla mnie przez cały rok przepiękny. Ten zapach daje mi takiego ciepła. Zaczynam swój make-up.
Będę robić sobie makijaż. Będę szła do mojej przyjaciółki. Będziemy robić chlebek bananowy. Nie mogę się doczekać, bo nigdy nie robiłam. Zrobię sobie taki delikatny make-up. Jednak wiecie, lepiej się czuję, jak jestem troszkę pomalowana. No, ja teraz będę się malować. Ostatnio bardzo lubię ten róż z Eveline i to jest kolorek 02 i on jest taki fioletowawy. Bardzo lubię takie kolory na mnie. I wszystko gąbeczką ostatnio lubię robić. O, i ten korektor bardzo fajny, bardzo mi się sprawdza póki co. Jest taki kryjący, ale delikatny. Choć teraz to i tak mam już pod tymi oczami trochę, ale bardzo mi się podoba. Jest taki świeży. Dobra, ogólnie przetestuję Wam, przebrałam sweter czarny, ale ostatnio ta konturówka też nowa, Nude Beige, jest tak piękna. To jest tak idealny kolor na co dzień, no zobaczcie. Sama ta konturówka i dla mnie jest super. Bardzo mi się podoba. Szukałam takiej właśnie brązowawej na co dzień konturówki. No i do tego sobie używam teraz ten olejek, przez to, że mam suche usta. No po prostu bardzo mi się to kombo sprawdza. No i tak to wygląda. Zaraz Wam pokażę bardziej przy oknie. Tak to wygląda. No bardzo, bardzo ładnie. Związałam sobie włosy. Taki mam właśnie ficik. No. I lecę robić chlebek bananowy.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click.
Down through the chimney with good Saint Nick.
Jestem już w domu. Zaraz się przebieram na pilates. Jest mega śnieg, serio. Mega pada, aż się ciężko chodzi. Przepis znalazłyśmy w internecie. Nie mam już większych obowiązków. Wieczorem się widzę z moim chłopakiem, przychodzi do mnie i będziemy sobie pewnie coś oglądać, coś sobie porobimy. Będę montować tego vlogmasa, bo chcę, żeby był na poniedziałek. Jak widzicie, jestem w domku po pilatesie i dostałyśmy taką lodóweczkę. W sensie stała sobie i można ją było jakby wziąć. Zapytałyśmy się, czy można wziąć. No i pani powiedziała, że można, żebyśmy <laughs> przyniosły kwiatka. I ona jest, wiecie, na kosmetyki. U, już jest zimna. I można sobie w niej trzymać jakieś napoje, kosmetyki, wiecie, co tam kto lubi. Moja nowa lodóweczka. Tak spędziłam czas. I takie zdobycze nabyłam. Ja bym wam chciała już życzyć miłych snów. Ja już lecę spać, jest <laughs> bardzo późno, bo już jest prawie pierwsza. A ja będę się z wami żegnać. To był super dzień. Teraz lecę Lulu. Jutro niedziela, więc wolne. I ja bym was chciała zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. W grudniu vlogmasy są spontanicznie, tak jak mi wyjdzie. Więc życzę wam miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru, kiedy tylko oglądacie mój filmik. Zostawiajcie łapki w górę, jeśli filmik wam się spodobał. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich vlogmasów. A my się widzimy w kolejnym filmiku. Tam, kiedy będzie. <laughs> Buziaczki, pa pa!